Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj chciałbym Państwu pokazać neon R G B. Jest to neon R G B dwieście trzydzieści woltów. Chciałbym pokazać, jak podłączyć bezpiecznie pod stabilizator napięcia typu Bluetooth oraz stabilizator napięcia typu zwykłego, jedynie z pilotem, e, sterującym. Dodatkowo do neonu posiadamy złączki kątowe, złączki proste, uchwyt typu prostego, uchwyt punktowy oraz zaślepkę na zakończenie neonu. A więc tak, neon, neon mamy na szpulce, e, jest cięty co metr, jest tu sto dwadzieścia diod na metr, R G B. Neon jest zasilany dwieście trzydzieści woltów, przez co możemy uzyskać bardzo długi odcinek. Odcinek może być przy takim neonie nawet sto metrów, więc, e, jest to fajne rozwiązanie. Neon jest giętki, można z niego tworzyć różne kształty, jak widać w tą stronę, ponieważ w tą stronę on się nie zgina. Nie poddaje się i się łamie, więc ten neon jednostronny R G B wyginamy w ten sposób. W środku znajdują się cztery przewody, e, tak jak są złączki czteropinowe. A więc tak, dobra, może zacznijmy od podłączenia stabilizatora, który, który jest z, z, z samym pilotem. Tutaj mamy stabilizator taki żółty, wielkości telefonu, może nawet troszeczkę mniejszy jak, jak na, na te czasy. Mamy pilot oraz mamy właśnie złącze konektora czteropinowego. A więc takie złącze, e, najpierw podłączamy pod, pod tutaj, e, neon. Przeważnie on tutaj pasuje, ale jeśli nie pasuje, czasami możemy sobie podpiąć. Dlatego, e, wyposażamy się właśnie w takie cążki i możemy lekko to nagiąć. Tu jest, e, miedź, więc bez problemu. E, wydaje mi się, że tu nie będzie potrzeba, bo jest idealnie, ale co ważne. Teraz jeśli otrzymamy taki neon, kupimy sobie go. E, a, dodam jeszcze, że neon oczywiście jest, e, na metr, więc, e, tutaj mamy miejsce cięcia. Hmm, zaraz poszukamy. Co metr zawsze jest taka kropeczka i tutaj sobie go przecinamy w ten sposób, także bez obaw można ciąć. A więc tak, najważniejsze co, bierzemy sobie Złącze czteropinowe. I teraz, napychając go w ten sposób, zobaczcie, wychodzą przewody, widzicie? To jest bardzo ważne, ponieważ jeśli my podłączymy sobie bez sprawdzenia tego, czy te przewody wyjdą, czy nie, e, może być tak, że jeśli podłączymy to teraz, to później przy układaniu tego neonu, gdy zegniemy go gdzieś w tym miejscu, mogą wyjść przewody i one mogą w, na przykład jeden na drugi i wtedy niestety może dojść do zwarcia. Dlatego jest bardzo podobna sytuacja przy wężu, e, po, przy poprzednim filmie, e, że te przewody musimy jakby mm, przycisnąć tutaj neon, żeby on wyszedł i sobie tu przycinamy. O, w ten sposób. Dobra, i teraz mamy, mamy już załatwione. W środku jest, w środku neonu jest taśma R G B i tu też jest ważne, bo tutaj jest taki lut. I teraz y, tutaj mamy mało miejsca. Kiedy włożymy sobie ten konektor czteropinowy, możemy przebić się przez obudowę neonu i może być tak, że po prostu którymś z pinów dotkniemy tego, ten lut. I zalecam wciśnięcie tej taśmy tam do środka. E, wtedy mamy pewność, że po prostu nie, nie, nie połączymy konektora z tym lutem. Dobra, najlepiej się to robi z jakimiś cążkami, cęgami, tak jak widzicie na, na wideo. Ok, teraz tak, celujemy. Każdy, każda żyła w każdy, wbijamy każdy pin. Można sobie obkręcić w zależności jak to jest ułożone wszystko. Ok, dobra. Tak jak widać, tak to włożyliśmy. Nie musimy do końca, ale zalecałbym. Można też sobie podkleić to wcześniej na przykład, zostawić tam kawałeczek, podkleić jakimś silikonem. O, i tak to wygląda. Dobra, teraz sobie bierzemy stabilizator napięcia. I teraz tutaj mamy takie grzybki, więc przeważnie jest to kompatybilnie, czyli grzybek w grzybek. I tu też nie ma znaczenia, czy od tyłu podłączymy, czy od przodu, zawsze ustawiamy tak samo. Jeśli byśmy podłączyli tak, to po prostu nie będzie świecił, więc bez obaw. Podłączamy sobie tutaj, celujemy. Czasami właśnie jak, czasami jak się podegnie te szpilki, no to wtedy trzeba mieć na uwadze, że tamte też. Ok, tak wpięty stabilizator, złącze, które też tam możemy sobie podsylikonować, żeby to lepiej trzymało. Podłączamy pod zasilanie.
Upewniamy się tutaj jeszcze, czy wszystko jest w porządku. Ważne jest to właśnie, że gdy włożymy już sobie, aby tam przewody gdzieś nie styknęły, ponieważ może dojść do zwarcia. No tutaj w tym przypadku jest wszystko w porządku, także możemy odpalić sobie. Jak widać, jest lekkie mruganie, ale to jak przy każdym praktycznie ledzie będzie taki efekt. Postaram się coś tu wymyśleć, ale chyba nie da rady. Ok, musicie uwierzyć jak zawsze, że tutaj tego nie ma, czyli tego mrugania ogólnie nie widać. I pilotem sobie sterujemy. Tak, przykładowo weźmiemy sobie teraz inny kolor, na przykład czerwony, zielony. O, i to jest fajny przykład teraz, bo zobaczcie, wciskam czerwony i nic nie świeci. Ktoś pomyśli, ok, zepsuty neon. Dobra, nie, to nie jest zepsuty neon. Po prostu tutaj nie styka któryś przewód. Także, bo tutaj mamy, no czyli czerwony, tak? Od, od, od red, od tego e, tutaj, który widać. Czyli zapewne ten drugi, bo pierwszy to jest zasilający i później mamy red, green, blue, więc, więc czerwony nie styka. Zaraz to poprawimy, a też może na tym drugim stabilizatorze z funkcją Bluetooth i aplikacją, to też od razu pokażę. Ok, tutaj mamy na tą chwilę, jak widzicie, dwa kolory, ale też możemy sobie właśnie mm, bawić się tymi innymi, no ale tutaj mamy teraz ograniczone, ponieważ e, nie styka ten przewód, e, więc teraz podłączymy sobie, musimy odłączyć to, dla bezpieczeństwa oczywiście zasilania i teraz musimy sobie to wypiąć i podłączyć na nowo. Dlatego ważne jest, aby to poprawnie podłączyć. Ja e, właśnie Wam pokazałem teraz przykład, że nie łączy, a jeśli e, na przykład nie będzie po kilku razy, kilka razy Wam nie będzie łączyło, no to po prostu możemy też naciąć, ponieważ może nie stykać przewód. O, ja sobie naciąłem tutaj i teraz tak to wygląda. Dobra. E, podłączymy jeszcze raz. Któryś ten e, czerwony nie skoczy, ten drugi. Dobra. Dobra, to sobie sprawdzamy. Powinno być dobrze, więc... O, jak widać teraz właśnie, głównie chodzi o to... Ach, nie chcę mi złapać teraz. Głównie chodzi o to, żeby tutaj nie... O, widać teraz. E, te miedziane przewody, które są w środku, nie, e, nie zwarły ze sobą, ponieważ no po prostu spali się stabilizator. Tutaj też warto właśnie podkleić sobie silikonem e, dla tej szczelności i dlatego, aby, aby to po prostu e, wzmocnić. Dobra, to druga opcja to jest e, stabilizator z, stabilizator z, z aplikacją. Jak widzicie, mamy na, e, do Apple i do Androida aplikacja. Ten kontroler wygląda tak. Do tego mamy taki sam pilot oraz złącze czteropinowe. Dobra, podłączymy sobie teraz ten. Analogicznie jak poprzedni, więc tutaj nie ma różnicy. Podłączamy, powinno już być dobrze. O. W takim razie podłączymy sobie to na nowo i zobaczymy, czy to nam zadziała. O, jak widać, już wszystko działa, czyli tymi trybami ustawiają się automatycznie. Tutaj mamy czerwony, zielony, niebieski, czyli zgodnie z tutaj z paletą kolorów na pilocie. I teraz możemy sobie wybrać na przykład odcienie czerwonego. Teraz słabo widać, bo po prostu jest dzień, ale to w nocy jest zupełnie inny efekt. Zielony, tu mamy to samo. I teraz tutaj możemy sobie wybrać żółty. Jest to taki miętowy, niebieski. No, bardzo dużo e, ogólnie jest kolorów, fioletowy. Mm, dużo więcej jest na aplikacji, dlatego jeśli chcemy uzyskać biały, biały bardziej wpada pod niebieski, więc tutaj to nie jest taki czysty biały. Mm, ale co, możemy sobie ściągnąć aplikację. Aby ściągnąć aplikację, e, skanujemy sobie kod Q R. A tutaj jest akurat na mm, Androida. Przenosi nas do strony. Tutaj mamy instrukcję. Aby pobrać, musimy zeskanować ten kod z tej lewej, z tego lewego kodu Q R. Przenosi nas, wybieramy sobie Google Play i pobieramy aplikację. Jest to aplikacja Lotus. No, ja mam już wbudowaną, więc tak naprawdę jeśli się tu wybierzemy zezwól, tylko tym razem i jak widać sterujemy sobie aplikację. Możemy e, zmniejszać natężenie w ten sposób, ustawiać pod muzykę, można sobie ustawić, e, tu jest jakaś wbudowana, ale też można pod swoją. Różne style właśnie, które będą się zmieniały.
Także mamy tutaj trochę możliwości. A jak widać, kolory mikrofon, czyli możemy, gdy mówimy, coś będzie się tam zmieniało. No, jak widać, teraz mówimy i się coś zmienia. No, muzyka to już było. A, styl, czyli tutaj się automatycznie będzie zmieniało. Jest tego bardzo dużo, także jeśli chcecie się pobawić, to polecam aplikację. Do tego również mamy złączkę prostą, złączkę kątową dziewięćdziesiąt stopni, uchwyt montażowy. Uchwyt montujemy po prostu, e, wkładamy go w tą szczelinkę. Najpierw oczywiście go montujemy do podłoża, później wpinamy i uchwyt się trzyma. Jego montujemy na klej lub wiercimy sobie dziurki. Tutaj mamy gotowy uchwyt, uchwyt taki punktowy. Zapinamy i już. No i oczywiście jeszcze zaślepkę. Tutaj mam e, kawałeczek i zaślepkę montujemy na zakończenie. Ok, także y, dzisiaj Wam pokazałem, jak to wygląda. O, właśnie teraz jakiś tam ten tryb. Ustawmy sobie czerwony. Możemy w każdej chwili sobie ustawić to z pilotem. E, jest pamięć, więc widzicie, wraca do pierwotnej po wyłączeniu. Em, co? Jeśli chcecie, zapraszam serdecznie na stronę w w w kropka s k led kropka p l, e, gdzie możecie sobie nabyć. Jeśli potrzebujecie więcej, więcej informacji, zapraszam do kontaktu. Informacje będą wyświetlone na ekranie. E, w dodatku jeszcze powiem, że na całości od metra do stu jest jedna linia, więc nie bójcie się, nie ma spadków napięcia. Możecie sobie bez problemu to stosować na długich odcinkach. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.